A my pijemy kawę tutaj z cytryną.
Tak.
Co to za pomysł, bo tutaj pan Ryszard mnie namówił na taką kawę z cytryną i tutaj pytanie, dlaczego akurat taka? To jest walor zdrowotny jakiś?
Bo ja tak zarażam ludzi moimi pomysłami. <laughs> No kiedyś nie mogłem pić kawy, bo w ogóle jej nie lubiłem. No ale składało się tak, że trzeba było zawsze pić rano kawę, więc piłem z mlekiem. I jak zobaczyłem gdzieś po roku czasu takiego picia, że mam dziwny ból w wątrobie, tak na skróty trochę to opowiadając, zacząłem szukać dlaczego. Okazało się, że kawa sama z mlekiem wytwarza jakiś przedziwny kwas, który niszczy wątrobę. No więc wtedy mówię, nie no, przecież to tak nie może być. Zacząłem szukać, jak tą kawę ewentualnie wypić, żeby się inni na mnie znajomi z pracy nie obrażali, że z towarzystwa wyskakuję. I tak doszedłem do tej cytryny. Okazało się, że ta cytryna jest świetna, dlatego że zmniejsza zakwaszenie kawy jako takiej, całkowicie łagodzi jej smak.